Drodzy Państwo, dzisiaj gala z okazji obchodów Światowego Dnia Zespołu Downa. Obchodzona już 11 rok. Zaczęło się niewinnie od zgromadzenia kilku osób. Dzisiaj już impreza ma prestiż światowy. Przypada dokładnie 21 marca, czyli w dzień wiosny, dzień kolorowy, dzień radosny. Wszyscy wtedy zakładamy na znak solidarności z osobami z zespołem Downa kolorowe skarpetki. Dzisiaj chcemy pokazać, że nasze dzieci są cudowne, są radosne, są przede wszystkim tacy sami jak wszystkie inne dzieci. Na naszej gali wystąpią najmniejsi, najmłodsi podopieczni naszego stowarzyszenia. Wystąpi również grupa starsza w pokazie teatralnym pod okiem wspaniałej aktorki Elżbiety Donimirskiej. Również odbędą się licytacje fantów przekazanych przez naszych kochanych sponsorów. Warto powiedzieć, że całą galę objęła honorowym patronatem pani prezydent miasta Wioleta Haręźlak, za co jej serdecznie dziękuję, a clou wydarzenia będzie występ kabaretu Nowaki, który mam nadzieję rozbawi wszystkich do łez. Dzisiaj jesteśmy wszyscy równi, jesteśmy przyjaciółmi, bo wy, którzy tutaj jesteście i wasze ostatnie działania, zarówno w stowarzyszeniu, jak i zaproszonych gości, mają wspólny mianownik, a mianowicie to, że jest nam nieobce dobro naszych dzieci. To, że one mają zespół, w niczym tak naprawdę nie przeszkadza. I dzisiaj w trakcie tego wieczoru chcę Państwu pokazać, że potrafią się one świetnie bawić, że potrafią być radosne i niczym, zupełnie niczym się nie różnić od każdego z nas.
Witam Was na zabawę już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Wszyscy są. Witam Was na zabawę już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam Was na zabawę już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Głównym celem obchodów tego święta jest zwiększenie świadomości społeczeństwa na temat trisomii 21 oraz propagowanie praw osób z zespołem Downa, a także integracja z nimi. Z tej okazji na całym świecie odbywają się liczne imprezy. Dla wyrażenia solidarności, akceptacji, zrozumienia i otwartości dla osób z zespołem Downa 21 marca zakładamy kolorowe skarpetki, o których właśnie mówiła pani prezydent i które te skarpetki mają dzisiaj także na sobie pani prezes, wiceprezes stowarzyszenia, a także widziałam, że wielu spośród rodziców dzieci, spośród państwa.
Kim jestem? Inaczej. Jest rzeka. Piękna, nieporównywalna, niepowtarzalna, zawsze nowa, a nieprzemijająca. Rzeka życia. Rzeka życie. Na rzece jest most, arcydziwaczny. Most, który nie wie, skąd wziął się, nie wie też, po co wziął się, nie wie, czym jest, nie wie, nad czym, nie wie nic. A wszystko wydaje mu się. Nie widzi ani nawet nie domyśla się płynącej pod nim rzeki życia. Wydaje mu się, że on jest rzeką życia. Ty jesteś tym mostem.
Kto da 50 zł za profesjonalne kosmetyki? Tutaj pani z tyłu, pani prezydent, proszę wybaczyć. 100 zł pani daje. Czy ktoś przebije panią prezydent? Nikt. Pani prezydent O, przebiła pani. 110? 110. Brawo! Brawo, brawo. 120 dla tej pani. 130 dla pani prezydent. Kto jeszcze więcej da za zestaw profesjonalnych kosmetyków?